Namaskar. Dzisiaj przechodzimy do bhastriki, oddechu, czy też pranayam miechu, królowej pranayam. O ile o shirshasanie czy sarvangasanie mówi się król i królowa asan, o tyle e, bhastrika jest właśnie królową pranayamy. Dlaczego? Ponieważ silnie aktywizuje energię, tak? Silnie pobudza, silnie ociepla organizm, ale także w Indiach uznaje się, że odpowiada za spalenie nieczystości, jakichś złych cech w nas. No ale tak naprawdę celem bhastriki jest wspaniała praca na całych mięśniach oddechowych, najogólniej mówiąc, ale także aktywizacja właściwa przepony. Od razu powiem, dla kogo bhastrika nie jest intensywna, nie jest dla osób z problemami serca żołądkowo-jelitowymi. Żadna bhastrika nie jest dla osób, które są po operacjach wszelkich, od poziomu e, brzucha po czubek czaszki. Bhastrika nie i oczywiście dla kobiet w ciąży także nie. E, Bhastrika, czyli oddech miechu, tutaj wyobrażamy sobie, że szczególnie nasza przepona działa niczym miech kowala, którego celem jest oczywiście generowanie um, ognia, czyli takie prowadzenie tutaj powietrza, tak, żeby wygenerowany był ogień. I oczywiście w bhastrice chodzi o wewnętrzny ogień, ogień tutaj praktyki, ogień duchowy. I co robimy? Pozycja oczywiście jest stabilna. Koncentrujemy się na ile możemy na pracy przepony, ponieważ bhastrika bardzo mocno uczy pracy przepony, ale także i pracy mięśni brzucha, szeroko pojętych. Tu mięśni brzucha także prostowniki grzbietu biorą w niej silny udział i najszerszy grzbietu. Tak? Czasem wydaje się nam, że najszerszy grzbietu czy prostowniki no nie do końca są mięśniami oddechowymi, ale jest to jak najbardziej błędne. Czyli co wykonujemy w tym wdechu i wydechu intensywnym? Po pierwsze, siedzimy stabilnie. Tak, stabilność jest tutaj podstawą. Wykonujemy intensywny wdech i intensywny wydech. Czasem ja porównuję to do badań na e, spirometrii, także kiedy no, osoba, która nas, nas bada, krzyczy wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Bardzo podobnie tutaj, ale siedzimy stabilnie, czyli nie podskakujemy kolanami, nie podskakujemy barkami, barki są przycementowane, sto kilo mentalnie leży nam na prawym barku, sto kilo na lewym.
Pozycja kamienia niemal, tak? Tutaj kolana, barki nieruchome. Możemy nawet dłonie ułożyć, e, wierzchem w dół, tak, żeby niejako zdobyć też stabilność. Intensywność jest uzależniona od naszego zdrowia. Osoby, mm, które właśnie mają, e, problemy z nadciśnieniem, delikatne problemy z sercem, delikatne problemy z mózgiem, bardzo, e, delikatnie wykonują bhastrika, gdzie właśnie wykonywany jest intensywny wdech i wydech. Pokazuję. Na wdechu starasz się delikatnie unieść klatkę piersiową i na wydechu opuścić.
या hello, phone करो उनको, driver को फोन करो, बोलो भेजने के लिए सबको।
Podnoszę klatkę piersiową na wdechu, na wydechu opuszczam.
इतना टाइम लगाएंगे तो एक घंटा आने में लग जाएगा वो लोग।
Pokazuję. Wdech, wydech.
Driver करो, को फोन करो, बोलो कि वो लोग को भेजने के लिए एक घंटा लग जाएगा उन लोग को आने में। कोई आ नहीं रहा, खाली छह सात लोग आ रहे हैं, बाकी लोग वहाँ पे खड़े हैं।
Tak. Tylko uwaga, zwalniamy, jeśli oczywiście czujemy jakiekolwiek problemy w ciele.
तो फोन करो, बोलो भेजने के लिए।
Bhastrika jest niebywale wymagającą praktyką, ale przy odpowiednim dostosowaniu do siebie, przy właściwej osobie, która nas prowadzi, jest praktyką, która jak najbardziej jest dla relatywnie każdego.
आते Ravinder phone कर, Ravinder ना।
Oczywiście przy, e, wyłączeniu osób, które przed chwilą wymieniłam. E, do czego służy bhastrika?
चलिए आप लोग बैठिए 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 बैठिए।
Jak już powiedziałam, do rozpalania ognia od wewnątrz, do aktywizowania, do oczyszczania.
आ जाएंगे ना वो, वो आते रहेंगे तो आप लोग आ रहे हैं ना, तो आप लेके चल जाएंगे।
Praktyka, którą wykonujemy od minuty do maksymalnie pięciu minut, oczywiście z przerwami. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam Ciebie z Waranasi. Namaste.
हमारी।